Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj do pracy jadę Mazdą. No i poobserwujemy woltomierz. Także wypinamy rejestrator. No i woltomierz. Rano były dwie krótkie trasy, bo odwoziłem córkę do szkoły i jeszcze zakupy. No dobrze, ruszamy. Jak widać, silnik już wystygł od rana. Światła w trybie auto, czyli nie włączył, bo jest widno. No i póki co 14,4. W Hondzie, jak wiecie, zawsze pokazuje mi 14,2, może momentami 14,3. No i ujechałem jakieś może 500 metrów. 14,4. I po jakichś 2 kilometrach 14,4, 14,3. I po jakichś 3 kilometrach dalej to samo. Ani na moment nie zeszło poniżej 14. Czyli rano były w sumie dwa odpalenia. Pokazywałem wam, że w Hondzie zrobiłem 6 odpaleń jeszcze na krótszych trasach, bo to było 600-800 metrów i oczywiście zszedł na 12,5. Mazda sobie na coś takiego nie pozwala. I po 5 kilometrach dalej to samo. No i zajechałem pod pracę 6 kilometrów, 14,3, 14,4, czyli calutka trasa, identyczna wartość ładowania. No i wracamy do domu, jeszcze po córkę, palimy furę. No i po jakimś kilometrze 14,4, 14,3. Jadę sobie powolutku na trzecim biegu.
I odebrałem córkę, przejechałem jakieś 100 metrów. No i znowu pełne ładowanie. No dobrze, moi drodzy, jestem pod domem, Hondzina stoi. No i jakie wnioski z dzisiejszej jazdy? Zobaczcie, miałem te same trasy, co normalnie jeżdżę Hondą. Te same w miarę krótkie dystansy po 4, 5, 6 kilometrów. Ale Mazda ładuje cały czas. Nie zeszła poniżej 13,9. Teraz pod domem wszystkie odbiorniki wyłączone, nawet dmuchawa nie idzie, nic. I jest pełne ładowanie. A w Hondzie na milion procent miałbym teraz 12,5. Jeszcze bym sobie tutaj manewrował, skręcał kierownicą i schodziłoby do nawet 11,9. Tu jak pokręcimy kierownicą, schodzi do 13,4, 13,3.